Witajcie moi drodzy w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję Wam za wizytę. E, <clears throat> Mam tu taki kapelusz, <laughs> wyglądam jak grzyb. Grzyb. Kochani, <clears throat> to nic. Nieważne jak wyglądam, ważne, że mam przykrycie. Moim przykryciem jest Pan. Żyję w Panu, żyję dla Pana, żyję życiem Pana. Pan, jestem pod Jego ochroną, żyję pod osłoną Najwyższego. Pan jest moim schronieniem, kochani. E, chciałbym się z wami podzielić e, znowu jakimś tam snem, który wiele lat temu miałem. E, snem, który um, oczywiście był odpowiedzią na wołanie moje, wołanie mojego serca, bo, bo wiele razy mówię, żeby słuchać Pana, żeby ze wszystkim przychodzić do Niego, e, bo ten mój Pan, ten nasz Pan jest Bogiem, który mówi. On słyszy nas i widzi nasze serca, widzi motywy naszego życia, widzi, z czym się borykamy, widzi nasz stan cielesny, duszewny, stan naszych serc i stan naszego ducha. On wszystko widzi. Więc kochani, kiedy, kiedy mamy jakieś pytania, kiedy wołamy do Niego, to myślę, że wszyscy spodziewamy się, że On nam odpowie, że On odpowie nam, że On przemówi do naszego życia i będziemy w danym temacie znali Jego pragnienie, znali Jego wolę, znali Jego słowo, tak? Kiedy On odpowiada, wtedy mm, przychodzi pokój, wtedy wiemy, że to On mówi i wtedy wiemy, że dostajemy odpowiedź bezpośrednio od Niego i w ramach tej odpowiedzi e, jesteśmy w danym obszarze zaspokojeni. Więc w moim życiu e, działy się wiele lat temu różne rzeczy. E, no i wołałem do Boga tak naprawdę: Boże, co jest grane, o co chodzi w tym moim chrześcijaństwie? <clears throat> Więc kochani, e, miałem taki sen. To był sen, który, jakby to powiedzieć, trochę mną wstrząsnął, bo czegoś takiego za bardzo bym się nie spodziewał, ale najpierw powiem sen. Kochani, widziałem takie wzgórze i na tym wzgórzu był sad. Sad, w którym, który był ogrodzony takim płotem, <clears throat> czyli było to miejsce na tym wzgórzu wydzielone. Ten płot nie był takim pełnym, tylko taki, wiecie, przezroczysty. Znaczy przezroczysty, no z jakiegoś tam cienkiego drutu czy z czego, także te całe drzewa widziałem. Widziałem pnie, widziałem gałęzie i widziałem te drzewa, które były drzewami owocowymi i te drzewa miały no, takie powyginane konary. Tak jakbym był, nie wiem, czasami w takich baśniach um, W telewizji no, pokazują takie, takie drzewa, prawda? Stare drzewa z powyginanymi konarami. Więc, kochani, na tych drzewach nie było liści, nie było owocu. To były drzewa owocowe. Ja wiedziałem w śnie, że jest to sad. I ten sad wyglądał jak martwy. Ten sad, on nie wyglądał jak martwy, on był martwy. I <clears throat> nie było owocu, nie było liścia. Po prostu patrząc na te drzewa, um, miałem świadomość, że to jest martwe, martwe, że to powinno żyć, ale to jest martwe. Wiecie, co było jeszcze przerażające? Oczywiście ja po tym śnie zdałem sobie sprawę tak naprawdę, co Bóg mi pokazuje. Natomiast y, w tym śnie widziałem, jak te konary w momencie, kiedy w tych miejscach, w których były powyginane, tam były maźnięte jakby pędzlem takimi kolorami tęczy. Więc te drzewa, um, patrząc z daleka, ten, te kolory tęczy przyciągały też mój wzrok. To było wyraźne. To były stare drzewa, bez liści, bez owocu, z, powyg- z powyginanymi konarami i na zgięciach maźnięte tęczą. I tak patrząc, patrząc, bo, bo wiecie, to wzgórze było oddalone ode mnie i w pewnym momencie, patrząc na te drzewa, jedno drzewo zostało jakby z tego ogrodu podniesione i do mnie, e, przed moje oczy blisko e, przybliżone. I co zobaczyłem na pniu? Na pniu zobaczyłem tabliczkę, <clears throat> taką białą tabliczkę z czarną obwódką, taką jak na cmentarzach można spotkać. <clears throat> Coś w rodzaju takiej, nie wiem, klepsydry. I, i tam było napisane imię i nazwisko. Takie dwa słowa. Imię i nazwisko. <clears throat> No i się obudziłem, kochani. <clears throat> I powiem szczerze, że ten sen mi się nie podobał, że ten sen pokazywał mi tak naprawdę no, takie rzeczy, których bym się nie spodziewał, że tak powiem, w kościele. Jestem przekonany, że Bóg pokazał mi jakąś tam grupę ludzi wierzących, czy jakichś tam wierzących. Bo wiecie, kiedy Bóg nas wywołuje, to nas zgromadza. Kiedy nas wywołuje ze świata, z ludów pogańskich i wszczepia nas w Chrystusa Jezusa, to my wchodzimy w przymierze, to Bóg w Chrystusie z nami zawiera przymierze i to jest ta tęcza. To jest ta tęcza.
To jest znak przymierza, które Bóg zawiera z ludźmi w Chrystusie Jezusie. <clears throat> I wiecie, przerażające jest to, że te drzewa powinny być drzewami żywymi, że te drzewa powinny mieć liście, te drzewa powinny zradzać owoc dwanaście ra- razy w roku, że te drzewa powinny być drzewami żywymi, soczystymi, obfitymi, owocującymi. Te drzewa powinny mieć owoc jako pokarm dla narodów, dla innych ludzi. A kochani, to co, ja za, to, co mi Bóg pokazał, to mi pokazał martwe drzewa. Pokazał mi drzewa, czyli ludzi, <clears throat> którzy przybierają pozór pobożności, a ich życie jest zaprzeczeniem działającej mocy Bożej. Bóg mi pokazał ludzi, którzy przyjęli łaskę zbawienia, przyjęli Chrystusa Jezusa. Bóg mi pokazał ludzi, którzy doświadczyli nowonarodzenia, przyjęli Jego ducha, zostali tym duchem zapieczętowani. Bóg mi pokazał tych ludzi, którzy są już w przymierzu z Ojcem w Chrystusie Jezusie. <clears throat> I kochani, były to martwe drzewa. Były to drzewa, które nie trwają w Chrystusie, które nie żyją w duchu życia. Były to drzewa, którym się wydaje, że żyją um, tak zwanym chrześcijańskim życiem, um, że żyją w tak zwanej woli Bożej. Były to drzewa, które opuściły źródło wody żywej, którym jest Chrystus Jezus. To nie Chrystus się wyprowadził z tych ludzi, um, to y, życie, życie Boga w nich było i ono się już nigdy nie wyprowadzi. Natomiast Bóg cały czas mówi do nas, do wierzących, abyśmy trwali, abyśmy żyli w Chrystusie Jezusie każdej chwili naszego życia. I piłeczka jest po naszej stronie, kochani. Więc to było, to wiecie, ten sen <clears throat> był takim nieprzyjemnym, nieprzyjemnym snem, ale z drugiej strony jest to bardzo fajne ostrzeżenie, przynajmniej do mojego życia. Abym nie był człowiekiem, który przybiera pozór pobożności, abym nie żył w prawie, abym nie żył pod zewnętrznymi jakimiś um, normami, abym nie tylko chodził w jakiejś tam wiedzy, w informacji z Pisma Świętego <coughs> czy pod wpływem nauczań, lecz Bożym pragnieniem jest to, abym żył i trwał w Chrystusie Jezusie, abym był tym drzewem, być może na pustyni, ale drzewem, które głęboko zapuściło swoje korzenie do tej wody, do żywej wody, tak? Żywa woda jest umieszczona w naszym wnętrzu. Żywa woda jest umieszczona w naszym duchu. <clears throat> Kiedy jesteśmy w przymierzu z Panem, to Jego życie, Słowo, które darzy życiem, Słowo, które jest żywą wodą, jest w nas, w naszym duchu. I Bożym pragnieniem jest to, abyśmy przez wiarę serca trwali i żyli w Chrystusie, tak? Abyśmy doświadczali tej żywej wody. Jezus mówił, Przyjdźcie do mnie i pijcie za darmo, tak? Czyli przez wiarę. Tak jak mnie przyjęliście za darmo z łaski Bożej, przyjęliście zbawienie, przyjęliście mnie, przyjęliście to słowo, słowo, które darzy życiem, słowo, które uzdrawia, które wzmacnia, które posila, które uwalnia. To słowo przyjęliście i ono w was jest, tak we mnie trwajcie, tak trwajcie w tym słowie, w żywym słowie, którym ja, Jezus, jestem w was. I to jest nasze zadanie, prawda? I powiem wam, że wystraszyłem się, bo nie chcę być takim suchym drzewem. Od wielu lat, tak jak umiem, co dzień zabiegam o relację z Bogiem. Od wielu lat zabiegam o to, aby być nasączonym życiem Jego. Od wielu lat zabiegam, aby w moim życiu um, były te korzenie, um, które biorą pokarm ze skały, ze skały, ze skały, którą jest Chrystus Jezus. <clears throat> Ten sen traktowałem jako ostrzeżenie do mojego życia, abym nie stał się um, takim drzewem suchym, bez owocu, bez liści. Kochani, nie początek zbawia. Odkąd stałem się osobą wierzącą, odkąd przyszedłem do ludzi wierzących, to usłyszałem takie słowa między innymi, że nie początek, ale koniec zbawia. I wiecie, i tutaj jest to prawda, myślę, że jest to prawda, bo, bo <clears throat> Bóg nam udziela swojej łaski, przeżywamy nowonarodzenie, doświadczamy e, zrodzenia w Chrystusie Jezusie, tak? On zaczyna żyć w nas. E, no właśnie. Jeżeli to zrobiłem na przykład dwadzieścia cztery lata temu, a dwadzieścia, dwadzieścia lat żyję bez trwania w Nim, e, to czy ja żyję w Zbawicielu? To czy ja uszanowałem tak naprawdę łaskę Bożą? Czy ja uszanowa- uszanowałem to, co Bóg zrobił w moim życiu? Jeżeli co dzień prowadzę swoje życie bez relacji z Nim, to czy ja szanuję zbawienie? Czy ja trwam w zbawieniu? Czy ja doświadczam zbawienia? Czy ja poznaję Zbawiciela? Czy ja słyszę Zbawiciela? Czy ja słyszę i znam Jego głos, Jego wolę do mojego życia? Czy ja przez wiarę poruszam się w Jego woli? Jeżeli tego nie robię, to jestem drzewem suchym, to jestem drzewem wyschniętym, drzewem bez liści, drzewem bez owocu. Nie mam nic tak naprawdę, co mógłbym dać drugiemu, um, aby żył, prawda? Więc nie jest to wola Boża, abyśmy e, tylko rozpoczęli na przyjęciu zbawienia, na tym pierwszym doświadczeniu spotkania z Chrystusem Jezusem, a potem zasnęli snem śmierci. Bóg pragnie, abyśmy każdego dnia, każdej sekundy naszego życia stale ustawicznie mieli <clears throat> Społeczność z Nim. To jest ta modlitwa, to jest ta modlitwa serca człowieka, to jest ta modlitwa serca, które stale ustawicznie, cierpliwie, wytrwale trwa w Chrystusie Jezusie, które zabiega o Bożą obecność. Bożą wolą jest to, tak jak w pierwszym psalmie jest napisane, abyśmy rozważali zakon Jego, czyli rozważali Chrystusa Jezusa w nas, bo dla chrześcijan zakonem jest duch życia, Chrystus w nas, żywa osoba, która z nieba przyszła i w nas zamieszkała. Więc Bożym pragnieniem jest to, abyśmy rozważali Jego, abyśmy Jego mieli cały czas przed oczami, abyśmy doświadczali Jego obecności, abyśmy w Nim się stawali, abyśmy zrobili w nas miejsce dla Niego, abyśmy my się usunęli po to, aby On nas mógł przejąć, posiąść, uformować. <clears throat> Wtedy będziemy tymi drzewami zasadzonymi nad strumieniami wód żywych, tak? Nasze korzenia, korzenie będą głęboko w Nim. Będziemy doświadczali tego życia Jego w nas i będziemy widzieli Jego owoc w nas i wtedy, kiedy będziemy wyrażali swoją wiarę również względem innych, to będziemy mieli te słowa, które darzą życiem. Właśnie tych ludzi, do których Bóg z łaski swojej daje nam dostęp, prawda? Więc kochani, zweryfikujmy swoje chrześcijaństwo, otwórzmy się na działanie Ducha Świętego, zawołajmy do Boga, czy rzeczywiście mieszkamy w Panu, czy mieszkamy w tym, który jest naszym przeznaczeniem, czy mieszkamy w tym Słowie, w którym zostaliśmy zrodzeni. Niech Duch Święty nas zbada. Pozwólmy się zbadać Duchowi Świętemu. Niech sam Jezus Chrystus powie nam, w którym miejscu jesteśmy. Niech sam Jezus Chrystus powie nam swoje zdanie o nas, o miejscu, w którym żyjemy. Niech sam Jezus Chrystus jako dobry pasterz przemówi do nas jako owiec i określi nasze miejsce. Czy my żyjemy, czy umarliśmy. Kochani, Bóg nawet letniości nie przyjmie. Letnich wyżyga. Wyżyga. Letnie chrześcijaństwo, letni chrześcijanin jest, będzie zwymiotowany. Więc bądźmy gorący, napełniajmy się duchem, napełniajmy się Jego obecnością, przeżywajmy Jego, przeżywajmy Boże Słowa, które Bóg włożył i wkłada do naszych serc. Nasiąkajmy Nim, nasiąkajmy Nim, nasiąkajmy życiem, którym On jest w nas.
Bądźmy goro- rozpaleni w Nim. Rozpaleni w Nim. Nie czekajmy, aż to Bóg w nas sam zrobi. Um, <clears throat> Apostoł Paweł do Tymoteusza powiedział: rozpal, rozpal na nowo ten dar, który otrzymałeś, który został ci udzielony przez nałożenie rąk starszych. Więc kochani, przyjęliśmy Ducha Świętego, przyjęliśmy e, łaskę zbawienia, przyjęliśmy dar, którym jest Chrystus Jezus w nas w Duchu Świętym. Przyjęliśmy w Chrystusie również samego Ojca. Cały Bóg w nas jest i Pan pragnie być rozpalony w nas. On chce, abyśmy się poddali pod Jego życie, abyśmy byli rozpaleni i gorący dla Niego. Dziękuję Wam za uwagę, błogosławię Was i niech to przesłanie będzie przesłaniem żywym. Rozważajmy to przesłanie. Um, On jest naszą nadzieją, On jest naszym schronieniem. Kochani, Jezus Chrystus jest naszym schronieniem. O, schroniłem się w Panu, żyję w Panu, jestem bezpieczny w Panu. <laughs> Tak, to jest ten gród warowny, to jest ten namiot spotkania. To jest ta twierdza, w której człowiek może być bezpieczny. On jest w nas i kiedy żyjemy w Nim, to doświadczamy Jego opieki, Jego zaopatrzenia, Jego miłości, Jego mądrości, Jego mocy, Jego zwycięstwa. To On jest naszym sztandarem, to On jest naszym zwycięstwem. To w Nim żyjemy, dla Niego żyjemy. I to jest niesamowite, moi drodzy. To jest niesamowite, że żyjąc w Chrystusie Jezusie, sam Pan w nas realizuje swój plan zbawienia. I dziękuję Bogu za to. Ha. Z Panem Bogiem, moi drodzy. Błogosławię Was jeszcze raz. Bądźcie błogosławieństwem względem innych, gdziekolwiek będziecie. Bądźcie nośnikami żywego słowa do życia innych ludzi. Amen.